Witamy was. Ja też was witam, Bartek też was wita.
Ja nie witam, ja przywituję. A, cię mam.
A, a, ale.
Tu cię mam.
No dobra, to zacznijmy, bo w poprzednim odcinku znaleźliśmy kopalnię, ale niestety ja jestem mądry. <clears throat> Chciałem sobie zrobić, oczywiście być mądry, ale niestety nie byłem mądry. Kur...
Gdzie, gdzie ty jesteś? A, chodź, to pościnam drzewo.
O. I znalazłem chatę, ale zostawiłem tam złoto, wszystko. No i niestety musiałem z wszystko pozdobywać od nowa, ale
Za chwilę tam pójdziemy, może potem jak...
ogarniam trochę.
Właśnie i przy, jak przy moim filmiku będzie napisana perspektywa yy, naszego Modliszka, a nie wiem, czy Modliszek doda perspektywę moją przy filmiku.
Dodam oczywiście, bo stwierdziliśmy, że będziemy, ja będę nagrywał razem z nim i ja będę nagrywał i on będzie nagrywał, że, będzie, że wchodźcie też na mój kanał, a nie tylko na Bartka. Więc dobra, przerobimy sobie na deseczki.
Za chwilę się, za chwilę się bierze.
O, dwadzieścia, dwadzieścia cztery deski, ja jestem koksem.
Nie chce mi się, ale
Tu, tu, tu. I like it. Dobra. Bartek, z Bartek jestem hardcorem. Jestem koksem. Nikt mnie nie pokona. trzydzieści dwie deski. Czujesz to? Ha.
ja nie
Wezmę ci.
przywituję.
Przywituję, ale to jest... O, mam drewienko. Ukradłem ci. Spod...
Ja idę do kopalni.
No ej, czemu nie bierzesz drewienka? Dwa, drew... Dwa drewienka, osiem deseczek nie chcę wziąć, to ja sobie wezmę.
A ja mam na kilo, mam trzy żelaza.
No, cheater. Grasz na cheatach, na bank. Ja ci nie wierzę w to. Ja ci nie wierzę w to!
Ja sobie... O kurde, creeper!
On... O nie, wybuchnie ci pod ryjem. A, zmuś, muszę zdobyć wełnę. Trzy wełny. Ale muszę przy, pierw...
Wiesz, że tam creeperów jest?
Tak? Bo musisz to oświetlić.
Dobra, to oświetliłem, ale ja muszę...
Łe! Fuck you. Łe, ale co, co ja zrobiłem? Daj mi kilo szybko.
A co zrobiłeś?
No bo widać naszą bazę teraz. Daj ten kilo.
Tutaj widać? A, gdzie widać?
Tu widzisz? Tam jest światło, trzeba to, bo ja chcę sobie zrobić pokoik.
Dobra.
Weź no już kończ, tak?
Ja to zrób sobie pokoju.
Max. Max!
No.
Dobra, czekaj, idziemy tam. Na razie, na, na razie nic nie rób. Na razie tak zostawimy. Ja robię żelazne kilo, żeby jak coś wydobywać, wiesz, nie? Dobra, idziemy. Idziemy. Ej, masz kilo? Ej.
Nie.
Ej!
Nie. No jestem tu! Uważaj, creeper, zaraz wybuchnie ci. Ja zabijam zombiaka. No nie zombiaka, tylko szkieleta.
Trzymaj, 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 trzymaj kilo.
Czekaj, bo ja tu muszę... Tu jest ten. O, szkieletor. O, dzięki. Ja sobie wezmę tory. Przydadzą się. Ale ręką, bo po co mam tracić kilof?
Nie trzymaj.
Ty jesteś mieczem. Kurde, ktoś wziął tą.
Skrzynkę znalazłeś?
No, ale już pustą. Chyba, ale chyba, że to ja już ją wziąłem. Opróżniłem. No, chyba to jest... No, to jest ta. Co ja opróżniłem ja.
Też. Też.
Ktoś tu chyba był. Mi się coś zdaje, bo tu jest cobblestone post postawiony.
Patrzcie.
Tak, jest oświecone, to ktoś już tu był.
Nie, bo ja tutaj też oświecałem.
Ale cobblestone... Czy cobblestone'em... Kładziesz cobblestone'a? Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, o, coś tu jest. Pajęczyna.
Oni, ej, tam, tam są te jaskiniowe pająki, taka jest, taka duża jest ta pajęczyna.
O! Kurde, ktoś tu był.
Ej, ja mam chyba spawner. Nie, nie mam.
Kurde, ktoś tu był, bo już te są skrzynki opróżnione.
A się laguje ten serwer, nie?
Mi się nie laguje. Ja mam fajnie.
Ja nawet nie mogę creeperka zabić.
No a, to, to w potworach to się laguje. Ale czekaj, może tu znajdę coś.
Zostawię im tam.
Może, ale to może.
Kurde, creeper zaraz buchnie.
No, buchnie, buchnie, buchnij go, buchnie.
Ej, wiesz, ja nie pamiętam, gdzie jest nasza chata.
Wow!
A tu wpiszemy spawn.
Widzę cię, ale ja wiem, gdzie jest chata. Ci, to czekaj, ja ci zaprowadzę. Bo się jak zwykle zgubiłeś.
Jak zwykle.
No.
Cicho, bo ja tu jest jakaś woda i tyle węgla, że...
Węgiel się przyda, będziemy się dzielić niestety. Bo...
Ej, tutaj jest tyle pochodni, że...
Co ty nie powiesz?
Ktoś tu na bank był.
O, no, no, brawo.
Ale wszystkiego nie zdobył tutaj z tego.
Skąd wiesz? A ktoś tu... Ej! Na, coś jest na dole, muszę wejść.
Tutaj gdzieś wbijamy coś.
Aj, ale zwała, ale pokoik.
A z czym pokoik jest?
Ale pusty pokoik.
O kurde, nie! Ja tam creeperów mi się...
Co?
Ja ty jesteś gdzieś na dole, ja się, ja się pod ciebie pokopię, stój tam.
O, ja tam ja to... O, lawa! Ale lawy! Węgiel!
Ja cię zabiję, creeper. Się.
Węgiel. Kurde, muszę wejść. Albo lak, albo lawa się nie chce wpuścić. Nie chce wejść lawa.
Boże, ten creeper głupi.
O! Mm. Kurde, myślałem, że mi...
Nawet nie mogę creeperka, nawet co zginął. Ja, że z... Gdzie ty jesteś?
Nie, tu się nie spawnują chyba.
O kurde. Chyba coś...
Kurde, puste skrzynki wszystkie.
Tak?
No.
A tu jest tyle cobblestone'a, że teraz, teraz to już się naprawdę zgubiłem.
Ja się nie zgubiłem. Znaczy, może się zgubiłem.
O, jest skrzynka! Ja znalazłem skrzynkę jakąś.
Ale pustą.
Tak. Za, ale za to creeperka też znalazłem.
Ale... Jesteś koksem. No kurde, ja tu muszę jakoś... Ja chcę... Diksy. Czy tam...
Właśnie i ten odcinki, ten Max będzie nagrywać. Chyba już mówiliśmy tak dwa, trzy.
Nie. Mówiłeś, że ty będziesz nagrywał dwa trzy dni i...
No.
Ale my też będziemy... Uuu, ktoś kopał w dół i znalazł tą kopalnię. I dlatego.
Mamy większe szczęście i wszystko idziemy.
No.
I w ogóle nic.
Żebyś się nie zdziwił.
Ja tutaj mam tyle węgla, że, że...
Ale ja, ja tu są pajęczyny.
A ja tutaj mam ten żelazo.
No, ale szczęście może, a ja nie. Ale lagi. O, węgiel! Ale węgla. Ale węgiel później. Najpierw muszę się wydostać.
A mi się zalagowało teraz, fraps mi się zalagował.
Dobra.
Tak, tak na chwileczkę, tak mi ścięło.
Cicho, jestem na dole gdzieś.
Nie tylko będziemy kończyć. Też jestem gdzieś na dole w takiej wodzie, jak pogubię.
Ej, strzelec tu. Kurde, muszę wyciągnąć miecz.
Złoto!
Gdzie?
Tak,
Cheater. Koksu jesteś naprawdę.
Cheater? Czy cheater?
Nie, koksu.
Dobry cheater?
Kurde, zepsuł. Ej, ja, ja muszę uciekać. Ja mam pół serduszka. A ja nie wiem, gdzie jestem. Kurde. Kopię w górę. No właśnie, tak. <laughs> Tak też uważam. Dobra. Kurde. Okej, jesteśmy. Fajna teksturka. Hmm. Maria Magdalena Monika. Jest w porządku.
Kurde. Nie.
Ej, wi-
Nie.
Ej, widziałeś na S K K F i S K K F A?
Nie, tej wiesz?
Ale... Bo, ja już... Gdzie jestem?
Na, paję, na pajęczynie się zawiesiłem.
Ale mam lagi teraz.
Ja przez chwilę miałem. Teraz też. Ale, ale frapsa lagi, czy czego lagi masz?
mister Cox, ale... Nick. Yy, serwera.
No ja też mam.
Ale przecież ja nie mogę chodzić prawie.
To nie. I tak się czasami dzieje. Ej, kogoś słyszę, czy to czy za... Ej, to, to ty chodzisz po wodzie?
Nie?
Chyba ja też.
Ja już jestem w chacie. Ej, nie. A może to zrobimy?
A to creeperek sobie biega. Swój węgla. O, teraz też są lagi w ogóle z serwerem. Czyli lagi z serwerami wszystkimi, że się...
Nie dzieje, nie?
Jak ktoś serwera nie umie stworzyć, no to...
Ale...
Dobra, na, na mnie nie patrzcie. <laughs> Bo ja też nie umiem. Robię, robię tak, tak jak mi każą, ale...
Nam nie działa. Mi też nie działa. Przyznam się. Bez bicia. Nie bijcie mnie za to.
Ja, ja gdzieś schodzę w dół.
Ej, czemu ja nie mogę otworzyć skrzynki? A, bo tu trzeba dirta rozwalić. No, ale jestem koksu.
Ej, jakieś schodki są w dół.
O to nie idź po nich.
Czemu?
<laughs> Bo może się spotkać z lawą.
O Jezu.
No, ale szczęście może, a ja nie. Ale lagi. O, węgiel! Ale węgla. Ale węgiel później. Najpierw muszę się wydostać.
A mi się zalagowało teraz, fraps mi się zalagował.
Dobra.
Tak, tak na chwileczkę, tak mi ścięło.
Cicho, jestem na dole gdzieś.
Nie tylko będziemy kończyć. Też jestem gdzieś na dole, w takiej wodzie. O kurde.
Ej, strzelec tu. Kurde, muszę wyciągnąć miecz.
Złoto!
Gdzie?
Tak,
Cheater. Koksu jesteś naprawdę.
Cheater? Czy cheater do mnie powiedzieć?
Nie, koksu.
Dobry cheater?
Kurde, zepsuł. Ej, ja, ja muszę uciekać. Ja mam pół serduszka. A ja nie wiem, gdzie jestem. Kurde. Kopię w górę. No właśnie, tak. <laughs> Tak też uważam. Dobra. Kurde. Okej, jesteśmy. Fajna teksturka. Hmm. Maria Magdalena Monika. Jest w porządku.
O kurde. Nie.
Ej,
Nie.
ej, widziałeś na S K K F i S K K F-a?
Nie tej, wiesz?
Ale... Ja już... Gdzie jestem?
Na, paję, na pajęczynie się zawiesiłem.
Ale mam lagi teraz.
Ja przez chwilę miałem. Teraz też. Ale, ale trapsa lagi, czy czego lagi masz?
mister Cox, ale... Nick. Yy, serwera.
No ja też mam.
Ale przecież ja nie mogę chodzić prawie.
Zależy. I tak się czasami dzieje. Ej, kogoś słyszę, czy to czy to... Ej, to, to ty chodzisz po wodzie?
Nie?
No to boję coś.
Ja już jestem w chacie. Ej, nie. A może to zrobimy?
A to creeperek sobie biega. Jest pół węgla. O, teraz też są lagi w ogóle z serwerem. Takie lagi z serwerami wszystkimi, że się...
Nie dzieje, nie?
Jak ktoś serwera nie umie stworzyć, no to...
Ale...
Dobra, na, na mnie nie patrzcie. <laughs> Bo ja też nie umiem. Znaczy, robię, robię tak, tak jak mi każą, ale...
Nam nie działa. Mi też nie działa. Przyznam się. Bez bicia. Nie bijcie mnie za to.
Że ja, ja gdzieś schodzę w dół.
Ej, czemu ja nie mogę otworzyć skrzynki? A, bo tu trzeba dirta rozwalić. No, ale jestem koksu.
Ej, jakieś schodki są w dół.
O to nie idź po nich.
Czemu?
<laughs> Bo może się spotkać z lawą.
O Jezu.